Bardzo proszę, lewica. Panie prezesie, podoba takie pytanie, ponieważ bardzo mocno krytykuje pan rozwiązania społecznej gospodarki rynkowej. Tej zimy było takie badanie, w którym kraju Europy obywatele najmniej boją się o swoje finanse. Pierwsze miejsce Norwegia, drugie miejsce Szwecja, trzecie Finlandia. Tam, A, a nie było Islandii przypadkiem? Nie, nie było Islandii. Nie było Islandii, popatrz pan. No, w... bo, to, bo to może robiono po było, ale nie była w pierwszej trójce, panie prezesie. Jednak... Tam funkcjonuje, jak pan to nazwał ten wredny socjalizm. Trzech, na wstu obywateli, tylko boi się swoje pieniążki. To chyba nie jest tak dużo, prawda? Proszę. Może jednak idźmy tą drogą, a nie korwinizmami, które mają zero, dwa poparcia w społeczeństwie. No jest tragedią jakąś okrutną. Proszę pana, spośród dwóch armii, z których jedna wygrywa wojnę, a druga siedzi w pieleszach, w tej, w tej pierwszej się bardziej boją swoje życie. Ale oni zwyciężają. Bo widzi pan... Celem życia nie jest przeżycie. A co? Ludzie... To, to, to ja, przepraszam, nie będę zastępował pańskich nauczycieli. Ludzie mają swoje cele, mają swoje ambicje, mają swoje ideały i za, za to walczą i umierają. A pan chce tylko żyć. No i pan sobie ja żre tak i, i żyje chcesz? dalej. Mam nadzieję, że będę miał za coś żreć i żyć dalej, panie prezydentie. Proszę pana. Jak, jak, powiedział, jak powiedział wybitny krakowianin Stanisław Lem, na dnie oceanu w, Mor w Rowie Mariańskim są rur rurkowce. One żyją się całkowicie bezpiecznie od milionów lat. Wie pan co? Przykro mi, ale dobre wychowanie tutaj musi zapewnić faktografia. No nie jest pan normalnym człowiekiem. Panie prezesie, odniosłem wrażenie, że po raz pierwszy nie jest pan, jest pan któryś raz u nas już w programie, ale pierwszy raz widzę pana wyprowadzonego z równowagi. Ja nie jestem wyprowadzony z równowagi, proszę pana, tylko. Usiłowałem podkreślić dobitnie, że mnie brzydzą tego typu poglądy, że najważniejsze jest się dobrze nażreć. Niestety celem życia nie jest, nie jest dobrze się nażreć, celem życia nie jest bezpieczeństwo. Mnie, mnie uczono, za komuny to było, ale mnie uczono, kto nie ryzykuje, ten nie je. A was się uczy przezorny, zawsze ubezpieczony. Pfu!